13 w piątek, Arkadiusz Żabka, witamy wszystkich słuchaczy Radia 90. Witamy porannego gościa. Dzisiaj jest z nami prezydent Jastrzębia-Zdroju Michał Urgoł. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jest pan przesądny?
Nie, na szczęście.
Czarny kot 13 nic nie działa.
Nie zwracam uwagi.
Za panem rok urzędowania, rok z haczykiem. Co pan dzisiaj czuje? Zmęczenie, rozczarowanie czy chęć do dalszej pracy?
Nie, na pewno chęć do dalszej pracy. Nie był to łatwy rok, mówię nie dla miasta, ale w ogóle w moim życiu. Natomiast bardzo dużo się nauczyłem, chyba najwięcej z wszystkich moich doświadczeń życiowych. Euforię czuję, czuję chęć do pracy. Jestem zbudowany optymistycznie. Mam nadzieję, że wspólnymi siłami będziemy mogli rozwijać miasto.
Czyli optymistycznie pan patrzy w przyszłość, która w Jastrzębiu-Zdroju, podobnie jak i w większości miast na Śląsku, no, jawi się pod znakiem zapytania.
Jak najbardziej.
Transformacja energetyczna, kondycja Jastrzębskiej Spółki Węglowej, to wszystko wpływa na to, jak wygląda dzisiaj życie miasta Jastrzębia.
Zgadza się. Natomiast wie pan, są trudne lata i potem tłustsze lata, więc mamy nadzieję, że po tych trudnych, że ten jest ostatni trudny i następne będą lepsze. Oczywiście kondycja Jastrzębskiej Spółki Węglowej jest szalenie ważna, jeżeli chodzi o budżet miasta, bo to się przekłada 1 do 1. No właściwie większość udziałów w CIT-ie budżetu miasta Jastrzębie-Zdrój to jest największy pracodawca Jastrzębska Spółka Węglowa, więc z niepokojem patrzymy na to, co się dzieje.
Tak, i to... No i JSW utrzymuje w dużej mierze także i działania sportowe, działania kulturalne. To jednak jest mecenas.
Zgadza się i to jest oczywiste, że jak jest w dobrej kondycji, no to ten sponsoring był na większym poziomie. Fundacja Jastrzębskiej Spółki Węglowej bardzo dużo dobrego wniosła. Wszystkie organizacje pozarządowe korzystały i dużo dobrego robiły. No teraz tego nie ma, mamy nadzieję, że chwilowo.
Jak tego nie ma, to idą do skarbonki prezydenta.
Oczywiście pierwsze kroki są do miasta. Też się staramy, no zwiększyliśmy środki w tym roku budżetowym na sport i to widać, to kluby to też doceniają. Natomiast nie wypełnimy tej luki, która powstała po tym, ile na te działania kulturalno-sportowe przeznaczała Jastrzębska Spółka Węglowa. Mamy nadzieję, że chwilowe.
Pożegnał się z Urzędem Miasta pana zastępca, pan Andrzej Koba. Rok współpracował z panem. To jego odejście było planowane?
To jego odejście to była jego decyzja. Korzystając z okazji, chciałem panu prezydentowi Andrzejowi Kobie podziękować za ten rok, bo bardzo dobra to była współpraca, dużo cennych rzeczy wprowadził. No, podał powody osobiste, więc szanuję to i rozumiem, ale też dziękuję, bo ta nasza współpraca była dla mnie bardzo cenna.
Ale gdyby mógł, to by pan z nim dalej kontynuował współpracę.
Oczywiście ta współpraca dla mnie była jak najbardziej...
To czuje się pan rozczarowany jego odejściem? Czuje do niego żal?
Nie. Rozumiem, że Podjął taką decyzję, nie wnikam w szczegóły, prosił, żeby to było od 1 czerwca, więc też
Andrzej Koba wcześniej był szefem Urzędu Pracy w Jastrzębiu-Zdroju.
zgadza się.
Wrócił na to stanowisko?
Tak, jednym z lepszych urzędów pracy w województwie śląskim, doskonale zarządzanym, stąd też prosiłem go, żeby pomógł mi w Urzędzie Miasta.
Kto będzie zastępcą Andrzeja Koby?
Na tą chwilę jeszcze nie wiem. Cały czas, no troszkę zaskoczyła mnie ta decyzja, więc nie było czasu na te przemyślenia, ale jak tylko będę wiedział, to do pana redaktora przyjadę i powiem.
Do pana redaktora.
Do pana redaktora.
Do pana redaktora. Ja myślę, że pan dzisiaj nam odpowie, czy to będzie Andrzej Matusiak, bo o tym mówi opozycja jastrzębska, że brat posła Grzegorza Matusiaka zostanie zastępcą prezydenta.
No, opozycja mówi o trzech różnych nazwiskach, więc ja nie mogę tego ani potwierdzić, ani zaprzeczyć, ale również biorę ten scenariusz pod uwagę.
Czyli bierze pan pod uwagę zatrudnienie brata posła, tak?
Jest to jeden z wariantów.
A wariant drugi mówi o tym, że to może być syn brata posła?
Nie, to o tym się mówi, ale to ja tylko z social mediów o tym wiem.
O tym się też mówi w kontekście nowego szefa Jastrzębskich Wodociągów.
To tylko chyba w również przestrzeni medialnej.
A kiedy pan zdecyduje, kto zostanie pana zastępcą?
No chciałbym, żeby w czerwcu już się ta decyzja pojawiła, więc mamy jeszcze 2 tygodnie.
No, mamy dzisiaj 13, jak powiedziałem na początku naszej rozmowy.
2 tygodnie, 2 tygodnie.
Grzegorz Dulęba jest pana pierwszym zastępcą, to będzie drugi zastępca, tak? Ten, kto zasiądzie na fotelu Andrzeja Koby.
Tak. Tak.
A to jest tak, że ma pan telefony, kogo ma pan zatrudnić, czy to jest...
Nie, nie, nie.
Nikt nie dzwoni z propozycjami?
Z propozycjami, z pomysłami to oczywiście, no nie, to pojawiają się pomysły, no wie pan, no nie siedzę zamknięty w gabinecie, więc gdzie nie idę, to jest temat przewodni, więc ludzie pytają, kto by to był, mają propozycje, wie pan, nazwisk się przewija różnych fachowców od prawa do lewa całe mnóstwo, więc to nie jest tak, że ludzie nie mówią.
No tak szczerze, z ręką na sercu. Pytam o to, bo pojawiają się w przestrzeni informacje o tym, że to jest pewien dług wobec wyborców PiSu, który pan zaciągnął podczas kampanii wyborczej rok temu.
Natomiast to okej, jeżeli to będzie fachowiec, który będzie związany z elektoratem PiSu, no to super. Natomiast to musi być ktoś, z kim będziemy przez następne 4 lata współpracowali. No, jeżeli ja dzisiaj nie wiem, to trudno, żeby opozycja albo pan redaktor wiedział.
A ma pan kogoś na tak swojego kandydata, którego będzie chciał forsować?
No rozmawiam.
Nie zdradzi pan.
Nie.
Dobrze.
Nie, bo nie wiem, dlatego.
Okej. Wczoraj w Warszawie był prezydent sąsiedniego miasta, miasta Żory, Waldemar Socha, był w Ministerstwie Infrastruktury w dwóch ważnych sprawach. Rozbudowa węzła w Żorach-Rowniu. Druga sprawa to kolej. Kolej, która odjechała od Jastrzębia po ostatnich decyzjach wykluczenia programu Kolej Plus, zastąpienia go CPK, co wydłuża proces do roku 2035.
Minister obiecał, że pochyli się nad problemem. Pytanie, na ile to dzisiaj dla pana jest mocne wsparcie, co dzisiaj Jastrzębie robi, aby jednak spróbować odbudować albo przyspieszyć ten cały proces, bo przypomnę, to największe miasto w Polsce bez połączenia kolejowego nadal.
Tak, my oczywiście rozmawiamy i z Urzędem Marszałkowskim, i z ministerstwem. Świetnie, że to spotkanie w Warszawie się odbyło pana prezydenta Sochy. Ja rozmawiałem z panem Sochą przed tym spotkaniem, bo rozmawialiśmy o połączeniu Żor i Jastrzębia w ramach Kolei Plus, nie kolei CPK, co istotne. I wspólnie ustaliliśmy nasze stanowisko, że będziemy forsować jednak, żeby ta Kolej Plus powstała. Każda rozmowa przybliża nas do tego celu i cieszę się, że takie spotkanie wczoraj się odbyło. Co jest istotne z punktu widzenia naszych mieszkańców, to rozpoczęliśmy pracę nad strategią i odbyło się pierwsze spotkanie przy pracach nad strategią odbyło się z młodzieżą i firma, która będzie nam opracowywała wsad do strategii, zadała młodzieży pytanie, co jest najważniejsze dla was. I proszę sobie wyobrazić, że kolej. No więc nie mamy wyjścia. To jest rzecz, o której nawet młodzież dzisiaj mówi, że to jest najważniejszym punktem w rozwoju miasta.
Ta decyzja sprzed kilku tygodni, czy kilku miesięcy dzisiaj już nawet, zaskoczyła pana, była bolesna o tym, że ten program, który miał założyć, że w 2029 roku wsiądziesz do pociągu, już nie byle jakiego, i pojedziesz z Jastrzębia.
No tylko że ta decyzja była tylko w przestrzeni medialnej, panie redaktorze, ponieważ natychmiast wystąpiliśmy i do marszałka, i do ministerstwa z pytaniem, ja tu mam nawet odpowiedź, w której wynika, że panie prezydencie, ale jest realizowana umowa na opracowanie dokumentacji projektowej w zakresie projektu uzupełnienie sieci kolejowej połączenia Jastrzębia-Zdroju z Katowicami.
Mhm.
Taki dokument dostaliśmy z ministerstwa 2 czerwca.
Panie prezydencie, temat kolei budzi niepokój nie tylko młodych mieszkańców, ale także tych wszystkich, którzy no, chcieliby podróżować innymi środkami lokomocji niż tylko swój własny samochód. Pytanie naszych słuchaczy, pan Darek z Jastrzębia-Zdroju pyta między innymi o to, czy komunikacja zastępcza do Katowic, którą pan obiecał uruchomić na czas budowy kolei, faktycznie ruszy? Bo ta zapowiedź się pojawiła.
Tak, znaczy o tyle, o ile obietnica to była, bo rozmawialiśmy o tym, że będziemy chcieli, aby PKP uruchomiła komunikację zastępczą. O tym rozmawiałem już z Kolejami Plus i z panem marszałkiem. Natomiast chcemy na dzień dobry dostosować rozkład jazdy w taki sposób, aby nasi mieszkańcy mogli dojechać do dworców, które mają połączenie z Katowicami i z resztą Polski i Europy, tak aby korelowały z rozkładami jazdy tych pociągów.
Kiedy?
To się już dzieje. Już rozmawiamy z MZK, aby dostosować rozkład jazdy również do Zebrzydowic, ponieważ tam w tej chwili też jest przebudowywany dworzec i zdaje się, że się zapowiada większa ilość pociągów.
Ale o ile się nie mylę, to pan liczył na też wsparcie Urzędu Marszałkowskiego w tej operacji.
Ja nadal liczę, to znaczy liczę na wsparcie Urzędu Marszałkowskiego w ramach kolei zastępczej do Katowic i nad tym cały czas pracujemy, a dostosowanie rozkładu jazdy do autobusów do PKP to jest nasze zadanie.
Okej, tak. Natomiast no pytam o to, wie pan, no nie ma kolei, nie będzie jej przez najbliższe kilka lat. Liczy pan na te autobusy, na wsparcie. Pan rozmawia z Urzędem Marszałkowskim, mówi pan, pracujemy, pracujemy, no ale my czekamy na efekty.
No tak, no nic nie przychodzi w tydzień czy miesiąc. W Urzędzie Marszałkowskim w tej chwili też trwa, rozumiem, decyzja, co z tą koleją plus, no bo ja sobie nie wyobrażam, że co innego się mówi, a co innego się robi. I ja uważam, że do czasu uruchomienia połączenia kolejowego do Jastrzębia powinien Urząd Marszałkowski sfinansować albo współfinansować kolej zastępczą. Czy to się uda? No, mam nadzieję, że tak.
Michał Urgoł, prezydent Jastrzębia-Zdroju, jest porannym gościem Radia 90. Pytania naszych słuchaczy i temat sieci energetycznych, która budzi sprzeciw zarówno mieszkańców, jak i samorządu jastrzębskiego już w dalszej części naszej rozmowy. A słuchaczom Radia 90 życzymy co? Szczęśliwego dnia, 13 w piątek.
13 w piątek, tak.
Panie prezydencie, to kiedy się może pojawić ta komunikacja zastępcza? Bo faktycznie...
Gdyby to było w gestii władz miasta, mojej czy w ogóle samorządu, to ona by już była. Natomiast no, musimy niestety naciskać tutaj na przewoźnika, czyli PKP, bo tą komunikację zastępczą powinno realizować PKP w ramach swoich obowiązków, a finansować marszałek w ramach komunikacji międzygminnej.
A jakie pan ma dzisiaj relacje z marszałkiem?
No, poprawne. Poprawne to znaczy
Mogłyby być lepsze.
chodzi o to, że ciężko jest się spotkać, ale już nam się to dwukrotnie udało, więc mam nadzieję, że teraz po roku, kiedy już ten kurz opadł i wszyscy też był okres przedwyborczy, więc też nie było łatwo. Mam nadzieję, że teraz ta dostępność będzie.
To wczorajsze spotkanie w Warszawie w Ministerstwie Infrastruktury współorganizowali posłowie z regionu, Krzysztof Gadowski,
Tak.
Platforma.
Zgadza się.
To przeszkadza w kontaktach?
Znaczy ja z tym nie mam problemu. Cieszę się, że to spotkanie się odbyło.
No bo on otworzył drzwi jako poseł partii, która dzisiaj rządzi, tak?
Znaczy ja się również spotykałem w ministerstwie w sprawie kolei jeszcze w zeszłym roku, więc rozumiem, że tam w ministerstwie słyszą nasz głos i cieszę się, że każda cegiełka dołożona do celu, aby ta kolej powstała, jest dla nas bardzo cenna i mam nadzieję, że w ministerstwie też słyszą i widzą te głosy wszystkich parlamentarzystów, bo wszystkim zależy na tym samym, żeby tą kolej przywrócić.
Panie prezydencie, mówimy o przywróceniu kolei, a jednocześnie mówimy o też dużej inwestycji, która budzi niepokój wśród mieszkańców. To jest budowa 90-metrowych słupów energetycznych. One mają przez Jastrzębie-Zdrój zostać poprowadzone. Czego się boicie?
Tak, no. Jako Jastrzębie-Zdrój jesteśmy już wykluczeni inwestycyjnie poprzez zdegradowane tereny, poprzez brak komunikacji kolejowej, o której mówimy, i jeszcze nas PSE chce poczęstować dwoma liniami wysokiego napięcia, bo to są dwie linie wysokiego napięcia, gdzie słupy będą 90-metrowe, a pas wykluczenia inwestycyjnego wokół nich to będzie, nie wiem, w promieniu przynajmniej 100 metrów. Boimy się, mieszkańcy się obawiają spadku wartości działek, obawiają się widoku tak za okna zamiast na Beskidy. Dzisiaj widzimy z Jastrzębia Beskidy, że będzie linia wysokiego napięcia. Pracujemy nad tym, żeby ten szlak, żelazny szlak rowerowy był atrakcją turystyczną ogólnopolską, gdzie wieżę widokową projektujemy, a nagle stanie wieża antywidokowa.
Dobrze, mówi pan w Jastrzębiu nie, no to gdzie je poprowadzić, skoro trzeba? U sąsiada.
No gdzieś w granicy albo na terenach leśnych, no przecież takie inwestycje się nie przepuszcza przez środek miasta. Ona naprawdę dzieli miasto, przez centrum Ruptawy przechodzić ma ta linia. No, mieszkańcy Ruptawy dawno powołali komitet do walki z tym i odkąd zostałem prezydentem, no, włączyłem się w ich protest, bo już wcześniej w jakiś sposób jako radny miasta pomagałem, ale teraz mam większą siłę, więc wyraziliśmy ten sprzeciw bardzo stanowczo poprzez uchwałę Rady Miasta, poprzez uchwały rad osiedli i sołectw, które sprzeciwiają się tej inwestycji i udało nam się również włączyć w sprzeciw Jastrzębską Spółkę Węglową, która też zorientowała się, że tam są też cenne pokłady węgla.
Kiedy ma zapaść decyzja ostateczna?
Ta decyzja ostateczna zapadła już jakiś czas temu, natomiast my teraz walczymy, żeby to...
Oczywiście, mówimy o... Tak, ale to kiedy temat może zostać rozwiązany?
No pytanie do PSE. No my wiemy, że zaczęli pracować nad jakimś innym wariantem, natomiast czy to się ziści i kiedy, to nie odpowiem, bo pan mnie potem będzie z tego rozliczał, a nie wiem.
Mhm. Panie prezydencie, będziemy do tej sprawy oczywiście wracać, a ja teraz wrócę do pytań naszych słuchaczy. Pan Mariusz pyta, co z basenami termalnymi, tak obiecywanymi przez pana prezydenta? Pan Mariusz przypomina, że akwapark na Warszawskiej z basenem Laguna to pomysł pani prezydent Anny Hetman i nie był przez pana obiecywany. Więc co dalej?
Tak, no nie, my projektujemy nowy akwapark przy ulicy Warszawskiej, to fakt. Natomiast nie mówimy o rozbudowie basenu Laguna, tylko mówimy o budowie nowego akwaparku. Mamy tam już te badania przeprowadzone, jeżeli chodzi o ciepłą skałę. Nie ma tam co prawda wody, ale jest gorąca skała, więc będzie można wykorzystać to ciepło do podgrzewania wody w tym akwaparku i te prace już trwają. Będziemy przystępowali do ogłoszenia postępowania przetargowego na projektowanie.
Kiedy?
No chciałbym do końca lipca.
Do końca lipca przetarg na projekt.
Na projekt. Na koncepcję i projekt, tak.
Koncepcja, projekt, realizacja.
No chciałbym w tej kadencji zacząć.
Zacząć, czyli nawet nie wejdziemy do tej wody.
<laughs> W tej kadencji?
No 4 lata zostały panu.
No byłoby, jeżeli nie będzie przeszkód po drodze gdzieś z takich administracyjnych, a często są, to może się uda.
Może się uda wejść do ciepłej wody termalnej. Temperatura 30 plus, rozumiem, tak?
No, to w takich wannach musi być taka temperatura, bo to tego oczekują mieszkańcy.
Dobrze, to nim poczekamy na kąpiele termalne, to ja zapytam w imieniu pana Piotra pytanie o kąpieliska. W Rybniku otwierają kąpieliska i baseny jutro, w Żorach od 10 czerwca, a w Jastrzębiu Zdroju jak zwykle 2 tygodnie później. Pyta zirytowany pan Piotr. Dlaczego znowu jesteśmy za innymi miastami?
No tak to wynika z harmonogramu, jaki prowadzi MOSiR. To są umowy z ratownikami, to są umowy z gastronomią, to jest dopuszczenie przez sanepid wody, to tam jest mnóstwo procedur po drodze. Pogoda też nie sprzyjała, więc myślę, że ten tydzień, dwa to mieszkańcy nam wybaczą.
Czyli za 2 tygodnie wchodzimy do wody już w Jastrzębiu Zdroju.
Ale dobrze, że pan redaktor o tym wspomina, to postaramy się w przyszłym roku pomyśleć o tym wcześniej.
No tak, no bo klimat się zmienia, wie pan, jaki był maj zimny i jakie...
My też się dostosowujemy do roku szkolnego, patrzymy pod kątem wakacji i tego, żeby dzieci i młodzież, którzy dzisiaj są w szkołach, żeby mogli korzystać z basenów w czasie wakacji, a nie w czasie roku szkolnego.
Mhm. Kolejne pytanie od mieszkańca Jastrzębia-Zdroju, który pyta o to, aby pan powiedział coś na temat pomysłu centrum przesiadkowego, bo słuchacz nie może zrozumieć, na czym ono by miało polegać, do jakiego rodzaju komunikacji byśmy mieli się przesiadać, jak tylko autobusy miejskie jeżdżą w granicach miejscowości.
No, autobusy nie jeżdżą w granicach miejscowości, bo jest to międzygminny związek komunikacyjny, więc jeżdżą i do Rybnika, do Żor, do Wodzisławia. Ale przede wszystkim ten punkt przesiadkowy ma spowodować, żeby się właśnie w granicach w obrębie miasta Jastrzębia poruszać z łatwością, tak, żeby nie czekać na autobus. A brakuje nam też dworca takiego z prawdziwego zdarzenia.
Ale jest na północnej dworzec.
Zgadza się, natomiast na Bożka
Dworzec, który, wie pan, ja pamiętam, był otwarty no, parę lat temu. On ładnie wygląda. Można robić zdjęcia, on jest cały czas pusty.
on wygląda ładnie, natomiast ten dworzec na Arki Bożka spełnia właśnie taką funkcję, gdzie dojeżdżają autobusy poruszające się w obrębie centrum miasta i z sąsiednich sołectw mieszkańcy mogą się tam właśnie przesiąść. Jest potrzeba, żeby zbudować również taki obiekt kubaturowy jako dworzec, ale też potrzeba jest wszystkich autobusów linii prywatnych, które czy Flixbusa, z których korzystają nasi mieszkańcy, jak również takiego dworca, gdzie różne wycieczki mogłyby korzystać. Więc to jest bardzo cenne, a mamy to sfinansowane ze środków unijnych subregionu zachodniego, gdzie mamy zagwarantowane 14 milionów złotych, więc po naszej stronie jest niewielki koszt 2 milionów złotych.
Kiedy to centrum powstanie?
No w tym roku już chyba będziemy ogłaszali przetarg i to będzie, mam nadzieję, jak najszybciej.
Mhm. No ale a co z północną, co z dotychczasowym dworcem? Co z tym miejscem?
No ono tam spełnia swoją funkcję również.
No bo jeżeli kiedyś będzie kolej w Jastrzębiu, a wszyscy wierzą w to, no mam wrażenie, że pan też wierzy, no to bliżej północnej, prawda?
Ale to zgadza się, ale to jedno drugiego nie wyklucza. Tam będzie dworzec, na północnej ma powstać dworzec kolejowy, więc mam nadzieję, że te dwa dworce autobusowe wzajemnie będą korelowały, a nie konkurowały.
Panie prezydencie, no i jeszcze pytanie, które chciałem też zadać dotyczące centrum Jastrzębia-Zdroju. Dzisiaj wiemy, że ten ciężar się przeniósł do Zdroju w dużej mierze, tam wydarzenia kulturalne, tam inwestycje. A co z działką w centrum miasta obok MOK-u? Bo to też jest coś, co budzi zainteresowanie już od wielu lat, no i zastanawiamy się wszyscy, co dalej z tym kwartałem.
Mam zgodę Rady Miasta na to, żeby ten teren kupić. Trwają w tej chwili rozmowy z spółką Atrium, która jest właścicielem tego terenu.
Na czym stoimy? Czekamy na wycenę naszą, którą zleciliśmy rzeczoznawcy, aby powstał operat szacunkowy z takim rozbudowanym rozdziałem, gdzie też będzie inwentaryzacja drzew.
Kiedy?
Wydaje mi się, że to się już powinno kończyć.
Temat centrum wraca, wie pan, przy każdej naszej rozmowie, odkąd pamiętam, i z panem, z pana poprzedniczką, panią Hetman i jeszcze z poprzednimi władzami miasta.
Wiem. Bardzo dobrze. Tak, bo ten temat jest od 30 lat no, nierozwiązany. No i mam nadzieję, że chciałbym bardzo dokończyć miasto Jastrzębie-Zdrój, bo jest miastem niedokończonym.
Urgoł go rozwiąże? Mhm. Miasto Zdrój jest miastem niedokończonym, mówi pan prezydent.
Właśnie przez te 11 hektarów kwartału, tak to nie ja mówię, to mówią mieszkańcy, Jastrzębie-Zdrój, miasto niedokończone, no więc to myślę, że ta strefa centrum, rozpoczęcie inwestycji tam spowoduje dokończenie miasta.
Mhm. Panie prezydencie, to jest nasza ostatnia rozmowa na pewno przed wakacjami. Te wakacje można spędzić w Jastrzębiu-Zdroju?
Tak, choćby na basenie, <laughs> o którym przed chwilą rozmawialiśmy, ale też sporo imprez kulturalnych. Właściwie nie ma dnia, kiedy w mieście Jastrzębie-Zdrój się coś nie dzieje. Z takich większych rzeczy zapraszam na Carbo Rock Festival, to jest 5 lipca. Miejska Biblioteka Publiczna organizuje kulturalny Open Space 29 czerwca w Parku Zdrojowym. No i Jastrzębskie Lato Muzyczne. Co tydzień jakaś impreza, jakiś koncert. Naprawdę dużo się dzieje.
Lato muzyczne, to pana na koniec już zapytam, bo pan jest muzykiem, znaczy amatorem.
Amatorem. To raczej dzieci są profesjonalne.
Pan gra na gitarze basowej?
Zgadza się.
A kiedy pan wystąpi dla Jastrzębian?
No po tym pytaniu to będę chyba musiał coś zorganizować.
Wie pan, prezydent z gitarą, no to znaczy w ogóle z instrumentem,
No nikt na razie takiego pomysłu nie podał, no to może rzeczywiście gdzieś przy jakiejś dobrej okazji. Tak jak wspomniałem, jestem amatorem, więc to nie może być na festiwalu.
to umówmy się tak, że przy kolejnej naszej rozmowie pan przyjdzie z gitarą i tutaj parę strun pan szarpnie.
Nie, gitara basowa jest instrumentem.
No właśnie, bas ma to do siebie, że trzeba by go podłączyć do wzmacniacza, tak.
Tak, tak. Rytmiczny, ale jest rytmicznym, więc to musiałoby być z jakąś sekcją.
Dobrze, no to czekamy na występ Michała Urgoła. Gdziekolwiek się nie pojawi, to będziemy z przyjemnością w Radiu 90 informować o tym, że prezydent także muzykuje. No niech pan dyryguje tamtym miastem, bo faktycznie potrzeba przyspieszenia, bo tak jak widzimy, no...
No wszystko rodzi się w bólach, ale naprawdę tych rzeczy, które przez ten rok się wydarzyły, jest całe mnóstwo i idą w dobrym kierunku.
Powiedział w porannej rozmowie prezydent Jastrzębia-Zdroju Michał Urgoł. Dziękuję za wizytę, dziękuję za spotkanie, a słuchaczom i internautom życzymy dobrego dnia.
Dziękuję za zaproszenie.